Sprawca całego zamieszania po raz drugi na Stadionie Miejskim w Rzeszowie, Stadion Stali Diamonds Rzeszów Cup, Marcin Bachórz, człowiek, który rok temu wskrzesił inicjatywę i po roku ta inicjatywa jest coraz lepsza. Ja wiem, że tobie jest głupio o tym mówić, dlatego ja o tym mówię. Pierwszy raz udało ci się zaprosić zespoły z zagranicy i to jest niewątpliwie, Marcin, twój duży sukces, bo Benfica Lizbona nie przyjeżdża na każdy turniej w Polsce.
Dokładnie tak. Dziękuję Ci za tą zapowiedź, za to wejście. Cieszę się, że jesteś z nami. To przede wszystkim, że jesteś z nami tutaj, że na tyle Ci się to spodobało, żeby tu dołączyć do w kolejnej edycji razem z nami. To fakt, utrzymaliśmy ten sam stan zespołowy drużyn z tamtego roku. W tym roku doszło nam kilka jeszcze bardzo mocnych marek, jak G K S Katowice, Raków Częstochowa czy Jagiellonia Białystok. Ale udało nam się tak naprawdę przyciągnąć tu do Rzeszowa mistrzów Europy w tym roczniku, Benfikę Lizbonę, Karpaty Lwów i Ruch Lwów, więc powoli rozwijamy się z roku na rok, e, robiąc międzynarodowe wydarzenie. Mam informację przekazaną od trenerów z Lizbony, że są zachwyceni pobytem w Rzeszowie, zachwyceni organizacją turnieju, e, a także poziomem, e, nawet wręcz zaskoczeni tak dobrym poziomem piłki nożnej młodzieżowej w Polsce, co tylko cieszy.
Rozumiem, że to nie jest twoje ostatnie słowo i znając ciebie, ty będziesz chciał corocznie zapraszać kolejne zespoły z zagranicy. Organizacja tego turnieju zajmuje trzysta sześćdziesiąt cztery dni w roku?
Tak, zgadza się. Nie chcę na razie zdradzać kolejnych planów, bo pracujemy w ciszy, a efekty widać na boisku i widać przy organizacji. Ale tak, chcemy się jeszcze bardziej rozwijać, iść do przodu z każdą kolejną edycją. Co do organizacji, to nie jest to tylko moja zasługa, tylko ja jestem osobą, która inspiruje, a mam za sobą też sztab ludzi, którym serdecznie dziękuję, cały zarząd Akademii Piłkarskiej Diamonds Rzeszów, ale też i rodziców. No ale tego wszystkiego nie byłoby możliwe bez naszych sponsorów, którzy wspierają nas bardzo mocno. E, tak jak prezes na konferencji, prezes firmy Solvera powiedział, że jest to tylko naciśnięcie guzika dla sponsorów i zrobienie przelewu, ale dla nas jest to danie czegoś więcej. Ja jeżdżę po różnych firmach, różnych sponsorach i uwierz mi, że to też świadczy o tym, jak ludzie są, jakie mają serce, jakie mają podejście, bo nieraz małe firmy są w stanie nam bardziej pomóc niż te, niż te potężne, no ale liczę, że będą się przekonywać kolejne firmy i będą dołączać do nas, widząc to, co tutaj się dzieje. A tak jak wspomniałeś, no po tej edycji zaraz zakończamy i już y, tak naprawdę jeden czy dwa dni odpoczynku i już przygotowujemy kolejną edycję.
Czy możliwe jest, że za rok turniej będzie dwudniowy?
Tak, nie chcę zdradzać jeszcze planów, ale już jak powiedziałeś, taki mamy pomysł, żeby zrobić dwudniowy. Czekamy tak naprawdę na wybudowanie stadionu, który buduje się nam na byłym stadionie Resovii Rzeszów. Buduje się piękny, potężny obiekt. Jestem po rozmowie z władzami miasta, dzięki ich przychylności też, że nam udostępniają ten stadion, który do nich należy. Planujemy, żeby zrobić kolejne edycje na dwóch stadionach, żebyśmy rozgrywali to na dwóch stadionach i nawet dwudniowy.
Ale mnie nie ma sztuk dwóch, ja jestem jeden, więc nie wiem, Na jakim stadionie mnie planujesz za rok?
Właśnie, Bartku, myślę, jak cię sklonować. Myślę, jak cię sklonować albo wziąć twoją żonę Klaudię.
O, proszę, proszę. I na sam koniec, co czuje Marcin chwilę po zakończeniu turnieju, bo pamiętam, jak widzieliśmy się dosłownie minuty po, po, po pierwszej edycji, ty byłeś wzruszony i tak, tak, tak de facto chyba nie spodziewałeś się aż tak dobrego odbioru.
Tak, to prawda. Zaraz po zakończeniu, teraz są emocje, bo oprócz tego, że ja jestem organizatorem tego całego wydarzenia, prezesem Akademii Piłkarskiej Diamonds Rzeszów, to też jestem rodzicem. Mój syn Max też bierze udział w tym turnieju, też gra, więc te emocje są podwójne. Emocje związane z organizacją, żeby wszystko było dograne na ostatni guzik.
A która rola jest trudniejsza?
Powiem Ci chyba rodzica, chyba rodzica, bo wszystko rzeczy materialne i organizacyjne jesteś w stanie przygotować, a emocje swojego dziecka, kiedy widzisz, jak walczy, jak gra, są niesamowite, są niesamowite i to, to tak naprawdę na, napędza nie tylko mnie, ale też i innych rodziców do tego, żeby robić tym dzieciakom, stwarzać takie warunki na najwyższym poziomie, bo jak przyjdzie ostatni gwizdek, rozdamy medale, rozdamy nagrody, radość, łzy ze zmęczenia u tych dzieciaków są niesamowite. Kiedy wracasz do domu i twój syn mówi ci, tata, było fenomenalnie, to był wspaniały turniej, no to łzy same lecą do oczu.
Na sam koniec, jak to jest, że Rzeszów to jest aż tak sportowe miasto? W zasadzie codziennie jakaś impreza, żużel, triatlon, Diamond Rzeszów Cup i tak można wymieniać i wymieniać. To jest też zresztą bardzo ciekawe, że Rzeszów kandyduje do miana Europejskiego Miasta Sportu dwa tysiące dwudziestego szóstego. Rozumiem, że przez takie właśnie też inicjatywy.
Dokładnie tak, Rzeszów sportem stoi, e, władze miasta, ale też i samorządu województwa podkarpackiego są prosportowe. E, to pokazuje właśnie po tych wydarzeniach, które wspomniałeś. Wczoraj gościliśmy tutaj najlepszych żużlowców świata dzięki e, organizacji przez Marma Polskie Folie oraz firmę Texom, również naszego sponsora strategicznego, najlepszych żużlowców świata, e, niesamowite emocje. Praktycznie każdy weekend jest w Rzeszowie sportowy i tak jak wspomniałeś, Rzeszów kandyduje do tytułu Europejskiego Miasta Sportu dwa tysiące dwudziestego szóstego i właśnie takie wydarzenie jak to pokazuje Polsce, pokazuje Europie, że w naszym mieście dzieją się takie wydarzenia, przyjeżdżają tu takie drużyny, taka organizacja. Wszystko dzięki, dzięki wsparciu miasta i tak jak powtórzę się, sponsorów.
Czyli tak, rok temu szesnaście zespołów, w tym roku dwadzieścia cztery. Jeżeli Państwo mieli choć e, truje z arytmetyki, to za rok e, tych zespołów będzie sztuk trzydzieści dwa.
Zdradzasz wszystkie szczegóły, jakby to tre...
Nie, ja w ogóle, ale wiesz co jest najlepsze, że ja tego nie wiem, ja sobie tak to wszystko strzelam i na razie widzę, że trafiam.
Jakby to trener Daniel Myśliwiec powiedział, nie powiem nic, <laughs> ale, ale Jesteś blisko, myślę, że będzie, będzie głośno. Myślę, że będziesz tutaj również z nami jako tak naprawdę twarz, ambasador całego tego turnieju, osoba związana, która nadaje kolorytu, no nikt inny jak ty. Dzieci czekają, ja też zadam ci pytanie, kiedy rusza Turbo Kozak Junior?
Proszę bardzo. Też bym chciał to wiedzieć, jeśli druga edycja ruszy, to pewnie w okolicach września tego roku. Ja za to trzymam kciuki, tak samo jak trzymam kciuki, żebyśmy tu się spotkali, dajmy na to za tuzin lat i świętowali wtedy edycję czternastą.
Super, bardzo dziękuję i czekamy z niecierpliwością, bo gro dzieci dzisiaj tutaj, jak cię zobaczyło, pyta się, czego już nie ma Turbo Kozaka Junior, więc zwrócę się z prośbą, z apelem do wydawcy Turbo Kozak Junior o to, żeby Bartek wrócił z powrotem na, na wizję Turbo Kozak Junior i żeby ci młodzi chłopcy mogli pokazywać się w tych trudnych konkurencjach.
O, tak. Ani ja, ani Marcin Bachórz wiecznie żyć nie będziemy, więc proszę z tych wszystkich apeli czerpać, czerpać garściami. Serdecznie Państwu dziękujemy. Jeśli będziemy na wizji za mi minut kilka, taką mamy nadzieję, to, to serdecznie zapraszamy, by jeszcze dziś dołączyć, bo na razie nie pada.
Tak, dokładnie. Pogoda na razie wytrzymuje. Dmuchajcie Państwo, żeby te chmury bokiem przeszły. I dziękujemy serdecznie i zapraszamy na Stadion Miejski Stal w Rzeszowie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.